Dla aktywnych widzów do wygrania 10 sztuk M4A1S Płomień Hantico. Lajkuj, subuj, komentuj. Wyniki 1 listopada.
Do wygrania macie Paysafe Carda o wartości 20 zł. Wystarczy, że zostawicie lajka, suba z dzwoneczkiem, a jaki komentarz dowiecie się w trakcie odcinka, więc oglądajcie do końca.
Siemano, z tej strony Wowka, na CSGO Skinsie pojawiły się nowe skrzyneczki, co to oznacza, że z najtańszej skrzyneczki będziemy próbować zrobić sobie koskę. Mamy 279 zł. Poza tym mamy tylko Print Streama i Karambita, reszta jest posprzedawana, no i naklejeczki 3, więc wiadomo, dokąd tutaj będziemy mogli sprzedawać. Fajne, fajne, podoba mi się. Nie widziałem wcześniej tej opcji. No i co, zaczynamy. Zaczynamy. Nowe skrzyneczki limitowane. I fajny traf na sam start. Na skrzyneczka 12,60 przypominam, więc traf musi być dobry. 25 zł. No i super. Oby jak najwięcej takich trafów. Zobaczymy, jak skrzyneczka się dzisiaj tutaj nam pokaże. Miejmy nadzieję, że fajnie, bo chciałbym mieć no jak najłatwiejszą tą drogę do kosy jednak. Otwieramy może po dwie, to szybciej pójdzie z tym openingiem. No i szybciej sobie zobaczymy, jak sama skrzyneczka się tutaj zaprezentuje. Ja jestem za tym jednak, że zapomniałem, żeby sprzedawać skiny, które są poniżej wartości skrzyneczki, żeby tych skrzyneczek otworzyć jak najwięcej i żebyśmy no po prostu jak najlepiej sprawdzili sobie skrzyneczkę przy okazji dążenia właśnie do kosy. Więc będziemy sprzedawać tamte skiny już, no o 42 zł skinek warty, więc elegancko, naprawdę elegancko. Jeśli tak to będzie wyglądało, no na przykład teraz z tym Glockiem, nie wiem, jak jest MP9, ona wygląda, jakby coś to miała kosztować, ale niestety nie kosztuje. No tamte, no okienko w lewo jeszcze by było spoko. No i ponownie niezbyt dobre skiny. Jeśli to tak będzie wyglądało, będziemy mieli naprawdę utrudnioną sytuację. Więc teraz potrzebujemy trafić coś konkretnego, coś fajnego. Więc drogi CSGO Skinsie, zarzuć skinem, no zarzuć skinem, nie bądź taki. My tutaj czekamy na naprawdę fajne skiny. Nie takie, które nam wypadają teraz. Oj, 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 dawno. No i nadeszła sytuacja, w której dawno nie było już mocnego skina. W aktualnej sytuacji mamy trzy skiny. Trzy skiny. Jest to coś, no nie? Ale jest to za mało. Te coś to jest naprawdę za mało. Więc otwieramy kolejne skrzynie. Czy tym razem będzie... No i tutaj, to powinno być coś warte. To powinno być coś warte. No i jest, jak najbardziej jest. Ten jeden skinek z nami zostaje. Kolejne otwarcie. Gloczek zostaje teraz. No MP9 na pewno jest na sprzedaż. Gloczek zostaje. Teraz nie była nawet taka zła. Okej, lecimy z dalszymi 60 zł na naszym koncie. Nie wiem, jak jest TP250, jak one stoi, ale chyba nie będzie wystarczające. No właśnie, nie jest wystarczające, więc również te skiny lecą na sprzedaż. I tutaj AWP Atheris, ona już raczej powinna być w porządku, nawet nie jest zniszczona. Wydaje się, że naprawdę ładna, Well-Worm, ale i tak ładnie wygląda w tym Well-Wormie.
Dalsze otwarcia, 29 zł. No i tutaj jest skinek, który na pewno zostaje, to raczej chyba nie, tak mi się wydaje. O, no i dobra, 25, coś się dzieje, coś się dzieje, drodzy widzowie. Nie wiem, jak aktualnie wygląda sytuacja, czy jest dobra, czy zła. To się okaże po prostu przy sprzedaży skinów. Nie wiem, jak Slate, Slate spoko. 19, czyli tutaj już nas nie stać na dwa otwarcia, teraz pojedyncze wskakuje. Nie wiem, czy to jest ostatnie, czy przedostatnie. Zależy, czy ten skin, który wypadnie, będzie coś tam warty. 46 groszy, czyli to było ostatnie. No i nadszedł moment, w którym sprzedajemy skiny, które nam wypadły. No jest ich trochę, jest ich trochę, no ale zobaczymy, czy to nam wyszło w dobry sposób, więc sprzedajemy skiny. Pyk, pyk, pyk i w aktualnym momencie mamy 185 zł, więc jakoś super dobrze niestety to nie wyszło. Otworzymy.
Żeby wygrać PaySafe Carda, napisz, jaki masz telefon i liczbę od 7 do 10.
Może za to webcase'a, zobaczymy, co tutaj w tej nowej skrzyneczce jest. No naprawdę grubo zbudowana skrzyneczka z nastawieniem na trafianie naprawdę najmocniejszych skinów, ale jedną kliknę. Jedną kliknę, trzeba po prostu sprawdzić. Może to będzie szczęśliwe kliknięcie. No tutaj mamy Ticket to Hell, które uspem niestety zbyt mocnym nie jest. No i na tym się skończy. Damy szansę jeszcze tej najdroższej, najlepszej skrzyneczce. Aktualnie trzeba to podkreślić, bo widzimy tam, że tam pojawi się wkrótce jeszcze kolejne skrzyneczki. Więc klikamy, sprawdzamy, że to nam pomoże w drodze do koski. Jest to Hyper Beast. Chyba nawet, no nie jest to na pewno Battle Scarred. Jest to Field Tested, 115 zł warte, więc super. Uuu, ta skrzynia akurat nam pomogła. Tutaj widzimy, że wkrótce mają się pojawić jeszcze dwie skrzyneczki. Nie jest to bliżej określone w jakim czasie, jest to po prostu wkrótce. Nie znamy nazwy, nie znamy ceny, nie znamy nic z tego, co ma się tutaj pojawić. Ciekawi mnie pewna opcja, czekajcie, jakbyśmy wzięli tego Fear Case'a i go właśnie zboostowali. Wtedy znacznie szanse wzrosły na tego Lightning Strike'a i tutaj bardzo na Monsterka, co ciekawe, który też jest naprawdę mocnym. Dobra, klikniemy. Kliknijmy jeszcze zboostowaną, zobaczymy, jak zboostowana skrzyneczka się nam pokaże. No i mamy Slate'a. Nie, nie mamy Slate'a, mamy Obsidiana, no i to niestety dobry traf jakiś nie jest. Dam drugą szansę, dam drugą szansę. Może za drugą lepiej się to sprawdzi ponownie, chyba ten sam skin niestety. No i jest ten sam skin niestety. Kurde, nie była to jakaś dobra, mądra decyzja. Undead Case. Nie wiem, może by tutaj bitwę z tego zrobić? Ja co wy na to? No skrzynia w sumie pomogła nam, dała nam tego Hyper Beasta. Jakby wziąć te trzy skrzyneczki, 126 zł, 1 na 1 bitwa. No nie, na spokojnie, bez przesadzania tutaj zrobimy sobie takie 1 na 1. No i odpalamy. Nie wiem, czy pokazywałem wam. Ostatnio wam pokazywałem temperaturę tutaj. Tutaj aktualnie nowy rekord zostaje pobity.
Czekajcie, czekajcie, coś zobaczycie? Nie zobaczycie. O, teraz widzicie. 31 stopni. Aktualnie na zewnątrz jest 12, więc ostra sauna tutaj się odbywa. No, będę wam pokazywać kolejne aktualizacje, jeśli będzie jeszcze więcej przy jakimś odcinku. Zobaczymy, czy uda nam się tutaj w saunie dobić jeszcze wyższą temperaturę. To jest tylko słońce, no nie? Tutaj tylko grzeje słońce w okno. Dobra, zwycięstwo. I od tego tak się dzieje. No nie są jakoś mega dużo mocne, dużo warte skiny, ale zwycięstwo, ale zwycięstwo. Mogło być lepiej, na pewno mogło być lepiej. No i chcemy, żeby było lepiej na pewno. Więc może tym razem damy naszego agencika. Mam wyzwanie dla agenta, <laughs> mam wyrzucić drugiego agenta. Jeden na jeden. Jedna skrzyneczka, jeden gracz na spokojnie, szybka bitwa, albo nam wprowadzi coś ciekawego, albo troszeczkę nas oddali od tej kosy, nawet dosyć mocno, nie, bo zwycięstwo takiej bitwy w ładnym stylu może oznaczać naprawdę bardzo dużo dla tego odcinka, więc zaczyna się, raczej to powinien być lepszy agent mój i jest lepszy, jest lepszy, 75, więc zawsze coś, ale nadal to nie jest to, co chciałbym zwyciężyć, bo ja tutaj chciałbym agenta trafić 100 plus, warte jest ponad 100. To byłby cel, który jeśli byśmy tutaj się by sprawdził, no to od razu przestajemy otwierać tą skrzyneczkę. Po prostu wtedy metoda wykorzystana, dziękuję bardzo. Lecimy testować kolejne metody. Nie wiem, tutaj już raczej przegrałem chyba, no nie, no właśnie takiego agenta, taką bitwę właśnie chciałbym wygrać, gdzie 147 zł jednak by wpadło na moje konto, a nie na przeciwnika. Ostatnia, trzecia szansa. Nieważne, czy wygram, czy przegram, to jest ostatnie otwarcie takiej bitwy z jednym agentem, 1 na 1. Musimy kombinować coś nowego, coś lepszego. Aktualnie tak myślę, coś tutaj włączam myślenie, żeby wymyślić coś ciekawego, czego można spróbować, no nie? Czegoś nowego, odkrywczego. Jak to się prezentuje? O, jest lepiej, jest lepiej, jest lepiej. Dobra, 120, więc tutaj fajnie to poszło, fajnie to poszło. Czym możemy tutaj wędrować, moi drodzy, do kosy? Skrzynek jest sporo. Większość z nich otwieraliśmy naprawdę wielokrotnie, więc ciężko jest tutaj stworzyć coś nowego, więc może postawmy na coś, co się faktycznie sprawdzało. Gigabuła pod wpływem boosta. Sprawdzimy, jak otwiera się po prostu solo. Jeśli solo będzie dobrze, to lecimy w bitwę właśnie z tą skrzyneczką. Otworzymy takie dwie lub trzy, nie jestem pewny. Zobaczymy, zależnie od tego, czy mnie tutaj skrzyneczka nie zdenerwuje, ale chyba zaczyna mnie troszeczkę denerwować tymi trafami, które tutaj wypadają, bo one mnie do koski absolutnie nie... Dobra, trzecia, no dam te trzy szanse, dam te trzy szanse. Jeśli to nie pójdzie, no to spadamy. Chyba nie jest to mocna P90 niestety. Nawet, no, dużo powiedziane nie jest mocne. 129 zł. Kurde, no ci agenci działali. No nie, ci agenci naprawdę działali. Myślę, że czteroosobowa bitwa lub trzy.
Zboostować? Czekajcie. Uuu, dobra, ten Joker mode to na pewno nie. Na pewno nie. Znaczy Jester mode na pewno nie. Boost mode być może. Nie wiem, 4 skrzyneczki, te najtańsze. 1 na 1. Dobra, zróbmy coś takiego. No taka taktyka z nową skrzyneczką, zboostowaną w sumie skrzyneczka odcinkowa, więc skorzystamy z niej ponownie. Zobaczymy, jak ten boościk tutaj zadziała. Na pewno widzimy już złego skina, którego zapamiętaliśmy, bo trafiliśmy go naprawdę wielokrotnie. No i tutaj jest fajny kałaszek, ale Battle Skirt niestety. Niestety jest to Battle Skirt, ale doganiamy przeciwnika, chyba nawet go dogonimy w tym momencie. Niestety nie. Różnice są naprawdę niewielkie. Dawaj CSGO Skins, no nie. Raczej nie jest to zwycięstwo. Jest to porażka, moi drodzy. Jest to porażka. Mamy 29 zł. Czyli tutaj nic innego nie zostaje niż bitwa all-inowa. Wszystko, słuchajcie, wrzucam praktycznie w płytki, co możliwe. Będzie 5 skrzyneczek, 4 osoby. No taka bitwa, żeby wykorzystać naprawdę wszystko. Pamiętajcie, żeby w ogóle przy wpłacie wpisujcie sobie kod WOWKET, kod daje wam 10% więcej przy doładowaniu, 2 zł 10 groszy na start, wiele metod płatności. Można grać na stronie od 18 roku życia, a i przypominam, że można otrzymać koskę wpłacając z moim kodem. Jeśli koska, po prostu jeśli ktoś wpłaca z moim kodem, może wyskoczyć, że otrzymał kosę. Taka dodatkowa rzecz dla was. Jeśli koska, która już jest, po prostu komuś wpadnie, no to ja dodaję kolejną kostkę. Także mój kod był naprawdę super i najlepszy na stronie faktycznie. Więc prowadzimy, co ciekawe. Zobaczymy, kto dalej będzie się rozwijać. Znowu dosyć fajna płyteczka, więc nadal prowadzenie utrzymujemy. Możemy je stracić w każdym momencie, jeśli któryś z przeciwników trafi coś lepszego, ale nadal prowadzimy, więc zapowiada się zwycięstwo, moi drodzy. Tak się mi wydaje. Nic się nie zmieniło. Okej, 95. Dobra, dzieje się, dzieje się. Również lecimy maksem, żeby nie przedłużać, żeby nie robić, nie, żeby po prostu nie przedłużać, nie? Kolejna skrzynia, troszeczkę droższą byśmy wzięli niż płytki, żeby to nie była jakaś ogromna bitwa, ale też nie chcę, żeby była jakoś super, mega droższa. Nowej skrzyneczki tej raczej nie chcę, dużo jej było po prostu. Gigabuła. Dobra, niech będzie gigabuła. Mieści się tutaj 5 skrzyneczek i tutaj mamy jeszcze ponad 10, więc może takiego kilowatt case'a dorzucić? Zmieści się? Zmieści się jak najbardziej. Dobra. Mamy 6 skrzyneczek, 4 osoby również, bo już tutaj lecimy mocno. Albo wszystko, albo nic tak zwane, więc lecimy właśnie mocno, nie bawimy się tutaj po 20 zł, 30, jakieś 1 na 1, nie, nie, nie. Tutaj lecimy mocno, albo się uda, albo nie. Ja faktycznie chcę tą kostkę zdobyć. Myślę, że tutaj jedna, dwie bitwy dzielą nas od kosy, tylko konkretne, konkretne po prostu. Jeśli słabe, to wiadomo, że więcej. No i tutaj niestety raczej nie prowadzimy na samym starcie. Super skin raczej nam nie poleciał, no skrzynia kosztuje 16,80, więc żadnymi super skinami tutaj nie otrzymaliśmy po prostu.
Idziemy dalej. Jest ta wupka, 23 zł warta, więc prowadzenie przechodzi na naszą stronę. Jak to się rozwija dalej? I chyba teraz tracimy te prowadzenie. Tak, tracimy prowadzenie. Ostatnia gigabuła, więc w ostatniej gigabule nie trafiamy niestety nic mocnego, przez co sytuacja jest ciężka naprawdę, ale da się ją nadal zwyciężyć i niestety raczej nie zwyciężamy. Wartość skinów 259 zł, więc tak jak mówiłem, no jeszcze ta bitwa kolejna, no i kostkę być może by się udało zrobić. Niestety nam to nie wyszło, pomimo moich starań. No i to jest koniec odcinka. Ja wam dziękuję za oglądanie, subujcie, lajkujcie, na razie siema i